Dobri dzéń, witóm wszëtczich baro serdeczno w czternastym dzélëkù nojégò pòmòrsczégò kalendarium. No i mómë wëdarzenia òd drëdżégò do ósmégò łżëkwiata. I drëdżégò łżëkwiata w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym rokù pòlsczé wòjska òdbiłë Pùck z rąk Szwédów, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ukazał się pierwszy numer Gazety Gdańskiej, pierwszego polskojęzykowego cządnika we Gduńsku, no i bardzo ważnego dla, dla pòmòrsczich Kaszëbów i Pòlôchów. Trzeciego łżëkwiata w tysiąc dwieście czterdziestym trzecim roku pòmòrsczi ksążã Barnim Pierwszy lokòwôł Szczecëno na niemiecczim prawie, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku pierwsi polscy wojnowi òkrãtë wpłynęły do portu w Swinoujscu. czwartego łżëkwiata w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku był drugi rozbiór Polski, no i pruscy władze Prusy zajęły wtedy Gduńsk. A w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku urodził się Izydor Gulgowski. Piątego łżëkwiata w tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym roku Pomorzunowie dobelë nad polskimi wojskama Władysława Hermana w pobitwie pod Drzecymią, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w Gdyni ukazał się pierwszy numer cządnika Zrzesz Kaszëbskô, no a pierwszym redaktorem był Aleksander Labuda, dzejôrz Regionalnego Zrzeszenia Kaszëbów. Szóstego łżëkwiata w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku wedle Feliksa Sykòrë umarł ksążã Racybòr Białogardzczi. No, rok nie je dokładno znany, na gwës było to szóstego łżëkwiata, choć data mogła być insza, mogło to być nawet w latach sześćdziesiątych trzynastego stalatego. Siódmego łżëkwiata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku we Wejrowie powstał Spolëznowi Komitet Opieki nad Mòdżiłama Piesznice. Na przednika òstał ksiądz prałat Bogusław Żurawski. To wszëtkò na terô, rôczimë do słëchaniô w przédnym tydzeniu.